Dzisiaj wystąpimy. Miejmy nadzieję, że nie po raz ostatni na tych mistrzostwach, tylko zagramy dalej. I to niech to będzie historyczny dzień. Czy to będzie wielki dzień polskiego futbolu, czy to będzie wielka niedziela polskiego futbolu. Polska-Chile. jedenastego dzień maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Mecz, na który na wszyscy czekali długo, tutaj te cztery dni. I miejmy nadzieję, że ten historyczny dzień będzie dzisiaj z Chile. Jeszcze nigdy awansu nie mieliśmy do fazy pucharowej żadnego turnieju. I to będzie historyczny dzień. My po dwóch remisach z Amerykanami, ze Szwecją chcemy dzisiaj pokazać klasę i ten mecz wygrać, nie oglądając się na rywali. I najlepiej być na pierwszym miejscu. Naprawdę będzie kapitalna gra. Miałem nadzieję biało-czerwonych. Inna formacja niż w poprzednich meczach. Mówi się, mówi się do trzech razy sztuka. I tak Marek Papszun chyba sobie pomyślał, że tamta formacja jakoś nie przynosi bramek, więc zmienił tą formację na ustawienie Y. Bo formacji, w której graliśmy w Lidze Narodów głównie w poprzednim roku i ten wychodziła ta nam formacja raz źle, raz dobrze. Mi się miejmy nadzieję, że to będzie dla nas formacja szczęśliwa. Skład biało-czerwonych, na bramce Marcin Bułka, w obronie Jakub Kiwior i trójka ofensywna po lewej stronie Nikola Zalewski, po prawej Piotr Zieliński i na środku na szpicy Robert Lewandowski. Oczywiście to cofnięty napastnik dzisiaj Robert Lewandowski. Dzisiaj będzie ten czekał na te piłki, ale to będzie bardzo ważny punkt w naszej reprezentacji. Miejmy nadzieję, że skuteczny. A my zapewne tutaj jest, zapraszamy na skład Chile. Na bramce Claudio Bravo. W obronie Maripian. Po lewej stronie Pablo Diaz. Po prawej Arturo Vidal. I w ataku Alexis Sanchez. Legendarny skład Chile. Dwóch młodych graczy. Doświadczony już czterdziestodwuletni Claudio Bravo. On dzisiaj naprawdę prawdopodobnie może, miejmy nadzieję, zagra swój ostatni mecz w narodowych barwach. Zakończmy godnie jego karierę. Ale pokonajmy te Chile. Pokonajmy Chile. Dzisiaj Claudio Bravo prawdopodobnie ostatni mecz. Miejmy taką nadzieję, że wywalimy dzisiaj Chile, ale zakończymy jego karierę i godnie pożegnamy tego B M K, bo Bossa absolutnie zasługuje na szacunek i uznanie. I ale miejmy nadzieję, że go dzisiaj pokonamy.
Właśnie Claudio Bravo. My zakończyliśmy też karierę w reprezentacji Zlatana Ibrahimowicza kiedyś, pokonując dwa zero Szwecję. To był ostatni mecz w narodowych barwach Zlatana Ibrahimowicza. Taki mecz ostatni o stawkę. To był Zlatan Ibrahimowicza. A dzisiaj chcemy zakończyć godnie też karierę Claudio Bravo. Trochę mu, miejmy nadzieję, tych strzałów e, narobić pod tą bramką. I jednak trochę wysiłku na koniec kariery dać temu chilijskiemu bramkarzowi. Moim daniem, moi drodzy, przechodzimy do Sydney, ale wiadomo, jeszcze będą hymny obu państw przed nami. Na chwilkę. Proszę, hymn obu państw, hymn Chile!
Mazurek Dąbrowskiego przed nami. Jest Sydney, moi drodzy, to jest ten dzień, to jest ten moment. Polska-Chile, mecz o awans, mecz o być albo nie być mistrzostwa świata w Australii. Polska-Chile, dzień jedenasty dzień maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest niedziela, moi drodzy. Niech to będzie nasze święto piłkarskie. Polska zaczyna ten mecz, biało-czerwoni do boju, biało-czerwoni. Zróbcie wszystko dzisiaj, żeby ten mecz wygrać. Teraz Zieliński nakładnie, kontrują teraz na Chilijczycy. Teraz Sanchez niebezpiecznie. Oj, teraz Bułka interweniuje. Było groźnie w tej pierwszej sytuacji dla Chile, ale miejmy nadzieję, że zaraz te dalekie zagrożenie Oddalimy też ten biało-czerwonych, jest Lewandowski, strzały, słupek! No czemu to nie weszło? Czemu to nie weszło? Robert Lewandowski, teraz błąd Chile, Kiwior, szansa! Zieliński ma tam partnerów. Do Kiwiora, do Kiwiora teraz szansa dla biało-czerwonych. No niestety się teraz nie udało teraz podać. Atakuje teraz Chile. Musimy coś się cofnąć do pola karnego. Niestety.
They deserve the lead, and they've taken it.
Niestety gol dla Chile. Pierwszy gol stracony na tych mistrzostwach.
All right, we're off again.
Polska musi gonić teraz wyniki. Miejmy nadzieję, że zaraz to zrobi.
Moving the ball around, pressing for that equaliser.
Ajajaj, tracimy już piłkę, musimy tutaj być skoncentrowani. Alexis Sanchez dwa zero.
And it's in!
dwa zero. I kończą się pomału nasze marzenia w tym mundialu. Mam taką nadzieję, że nie. I ja w to wielko wierzę. Alexis Sanchez, Polska, Chile zero dwa. To jest dramatyczny początek biało-czerwonych tutaj w Sydney.
Pushing in this one.
A teraz Zieli- Zalewski, szansa! Może teraz, może teraz, Zieliński, no czemu? Chciał dobra, teraz to wybronił. Chile i jakie mamy teraz szczęście. Chile cały czas prowadzi, no nie możemy tu, musimy zaatakować, nie możemy tutaj tak stać, musimy tu walczyć o tą piłkę. Jest biało-czerwoni. Jest tam Zieliński, ma tam Kiwiora, Zieliński, no czemu nie podałeś do, do tam na prawą stronę, no. Był tam partner, był tam partner, był tam partner, no. Musimy powalczyć. Miejmy nadzieję, że to zrobimy. Jakub Kiwior na prawej stronie. Wycofujemy teraz tą piłkę.
Half time now. We're into the last sixteen.
Teraz Lewandowski. I jest słupek niestety.
For sure.
A z Arturo Vidal. Ależ dobrze, dobrze to było, skaliśmy. To był nie Vidal, to był Diaz, ale to już jest nieistotne. Musimy teraz grać o tą bramkę, żeby tutaj strzelić bramkę kontaktową na koniec pierwszej połowy. Uwaga, będzie strzał i nie ma bramki. No czemu to nie weszło? Jest szansa. Zalewski, Lewandowski. Strzela na krytyczny strzał i nie, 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 w taki sposób. Nie możemy tak chaotycznie strzelać. Kontrują nas na Chińczycy i Marcin Bułka. Nie straciliśmy dwóch bramek w jednym meczu od naprawdę bardzo dawna. Uwaga, szansa Lewandowski, po ziemi strzał. Przegrywamy do przerwy zero do dwóch, moi drodzy.
In the meantime, try and play
Polska zero, Chile dwa do przerwy. Polska jest bardzo blisko spadnięcia z Mistrzostw Świata, ale my się nie poddajemy. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie jeszcze powalczymy o to, żeby tego meczu nie przegrać, żeby to w ogóle wygrać, bo musimy strzelić trzy bramki do awansu. Czy to jest realne? Trzeba w to wierzyć. Trzy minuty nadziei jeszcze nas czekają, ale przed tym dwuminutowa przerwa. Na to będziemy wchodzić na mecz Polska-Chile. Wracamy do Sydney na drugą połowę tego meczu. Polska zero, Chile dwa i trzy minuty nadziei na to, że to odrobimy. Czy to jest realne? Miejmy taką nadzieję, że tak. Biało-czerwoni to zrobią, moi drodzy.
Zaczynamy drugą połowę, zaczyna Chile! Zaczyna Chile tą drugą część tego meczu. Zobaczymy, no zobaczymy, czy tutaj coś podziałał tutaj ten Marek Papszun w poczyniach biało-czerwony, szansa na biało-czerwony i gol!
Unlucky save
Jest dwa do jednego! A więc Nikola Zalewski wykorzystał ten błąd Claudio Bravo, w ogóle nieporozumienie drużyny chilijskiej. Co tam się stało? Nikola Zalewski strzelił tą bramkę kontaktową.
Here we go.
Bardzo szybko strzeliliśmy tą bramkę na początku tej drugiej połowy i to wlewa nasz, nasze serce nadzieję, że jeszcze ten mecz nie jest przegrany. Nikola Zalewski, jeszcze jednego meczu nie przegraliśmy, szansa, uwaga, no Claudio Bravo teraz to broni. Czy to odrobimy jak Szwedzi? Szwedzi też odrobili stratę, uwaga, niebezpiecznie, Bułka, brawo.
Goal there.
Bułka nie tak chaotycznie, musimy teraz to wybijać, oj, była szansa, żeby był remis, ale broni Claudio Bravo. Mamy pierwszą bramkę na tych mistrzostwach, Nikola Zalewski, w końcu, w końcu, w końcu, ale to nie jest na pocieszenie oczywiście nasze, bo przegrywamy w tym meczu dwa do jednego do końca ponad dwie minuty naszej nadziei. Uwaga! Szwedzi remisują. W tym momencie jeden do jednego. Uwaga, Lewandowski, szansa! Robert, gol! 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 To remis! Polska dwa do dwóch! Polska Chile dwa do dwóch! Robert Lewandowski! Polska remisuje z Chile! Odrabiamy straty! Odrabiamy straty! Polska dwa, Chile dwa, ale cały czas! Jesteśmy poza mundialem cały czas, ale już tylko jeden gol nas dzieli od tego awansu. Polska odrabia straty z pierwszej połowy i oby to się zdało też do końca tego meczu. Nie ma bramki! Chile tego nie strzela, a my walczymy o awans. Jesteśmy w grze, moi drodzy, o jeszcze awans, Lewandowski, Zieliński, mamy teraz piłkę, Zieliński, ty to strzeli, no nie, no tracimy teraz tą piłkę, no musimy zablokować teraz tę, tą akcję Chile, Pablo Diaz, tą piłkę traci, teraz Zieliński, musimy teraz iść do tego ataku, Zieliński, no czemu nie zareagowałeś, czemu tak lekko i Roberto, i teraz strzał, broni teraz to Claudio Bravo, no czemu tego nie zdobył? Nieporozumienie teraz drużyny chilijskiej, do końca minuta, minuta nadziei biało-czerwonych, Bułka, broń to, broń to na wszelką cenę! Bronić teraz to za wszelką cenę, uwaga!
You know where you play that. Only
Lewandowski, Ziel, Zalewski, do końca cała minuta. Lewandowski, Lewandowski, nie ma bramki, jeszcze walczymy. Ach, no niestety, tracimy tę, tą piłkę do końca ponad pół minuty. Teraz Zalewski, Zalewski, do Lewandowskiego i jeszcze Zalewski, nie koniec!
Ach, walczyć, walczyć! Kiwior, ale serce mocniej naprawdę bije chyba wszystkim polskim kibicom. Niebezpiecznie, no musimy teraz iść do tego ataku, do tego ataku iść. Do końca niecała minuta. szesnaście sekund, walczyć o tą piłkę. trzynaście sekund, czemu my nie walczymy? Musimy iść po tą upragnioną bramkę.
Nine, seven, six, five,
sześć sekund. Bułka, no nie, nie, nie.
two, one. All right, all right, all right.
Koniec, niestety.
Extra time, extra time over here.
Polska odpada z mundialu, ale po jakiej walce w tej drugiej połowie? Mogliśmy ten mecz wygrać, przegrywając zero do dwóch. A dwubramkowej straty jeszcze nikt na tych mistrzostwach nie odrobił. Odrobili to Chilijczycy z meczu ze Szwecją, ale tego meczu nie wygrali. My tego też meczu nie wygrywamy. Niestety odpadamy. Niestety po tej ładnej walce. dziewiętnaście strzałów biało-czerwonych na dwanaście drużyny Chile. Biało-czerwoni tutaj no, są, się zrównali niestety w tabeli z reprezentacją Chile i to oznacza, że biało-czerwoni niestety są poza mundialem. Tyle samo na sam bilans jak Chile mamy w tabeli. Chile ma punktów trzy, my mamy punkty trzy. Niestety decyduje niestety ilość tych bramek na tych mistrzostwach. A tych goli niestety mieliśmy mniej, a Chile niestety wygrało, zremisowało ze Szwecją cztery do czterech. I to bardzo dużo ten mecz decydował o tym niestety nasze odpadnięcie, ale mogliśmy to wygrać. No mieliśmy szansę, mieliśmy piłkę meczową. Naprawdę, naprawdę w drugiej połowie naprawdę niestety tutaj no odpadamy, no po ładnej walce, no mogliśmy awansować, ale to się nie udaje na tych mistrzostwach, niestety. Po raz kolejny niestety biało-czerwoni odpadają z Mistrzostw Świata po fazie grupowej i nie, nie znajdą się w najlepszej szesnastce. To się daje po raz trzeci z rzędu. Ale tego meczu nie przegrywamy. Dwa poprzednie turnieje kończy, kończyliśmy od porażką z Nową Zelandią i z reprezentacją Rumunii cztery do jednego. Tutaj wydawało się, że skończy się deklasacją drużyny chilijskiej, ale my w drugiej połowie naprawdę, naprawdę walczyliśmy o to zwycięstwo do końca. Siódme poty tutaj mieliśmy, ale nie udało nam się tego meczu niestety wygrać. I odpadamy z tych mistrzostw.
Trzeci remis na tych mistrzostwach, ale no to bardzo boli ten mecz, bo mogliśmy ten mecz wygrać. Mieliśmy go na, na widelcu, no co by tutaj lepiej było zrobić w tym meczu, to nie wiem. Myślę, że to grać od początku tak jak graliśmy od, od początku drugiej połowy i to był, mogliśmy sobie to, tak, tak zagrać, ale niestety, niestety. Ładna ofensywna gra nie popłaciła nam awansem do jednej ósmej finału. Chilijczycy mieli tutaj no jeden strzał Alexisa Sancheza, jeden gol i gol Artura Vidala, czyli dwóch legendarnych piłkarzy chilijskich. Tutaj naprawdę, no tutaj grali naprawdę no fajne gole na jeden i dwa do zera, w drugiej połowie no zaczęliśmy tutaj odrabiać straty, no najpierw tutaj no Robert Lewandowski, znaczy nie, najpierw był Zalewski, po tym błędzie Claudio Bravo. Jakaś nieporozumienie, to był bardzo kuriozalny gol na tych mistrzostwach, chyba najbardziej kuriozalny. Ale potem Lewandowski, Lewandowski zaliczył asystę i strzelił bramkę, no na koniec tej kariery ma tą asystę i bramkę, no i tak niestety kończymy ten turniej. No, podjęliśmy z fazy grupowej, ale nie mamy ostatniego miejsca, bo ostatnie miejsce mają Amerykanie. Mamy trzecie miejsce w grupie, tyle samo punktów co Chile, dwie bramki stracone i dwie zdobyte. I to były jedyne bramki na tych mistrzostwach zdobyte na tych mistrzostwach. No mogliśmy grać bardziej ofensywnie w meczu z Szwecją, tym pierwszym meczu ze Szwecją, mogliśmy tamten mecz wygrać. I mieliśmy dużo sytuacji, żeby ten, ten awans zwiększyć, ale się nie udało, nie udało się. Przypomniał mi się trochę mecz ze Szwecją, ten na Euro dwa tysiące dwudziestego, kiedy też przegrywaliśmy dwa zero, a potem ta gonitwa też nie popłaca, popłaciła, bo czyli straciliśmy bramkę w ostatniej minucie. Tutaj tej bramki nie straciliśmy, ale bo mieliśmy szansę, żeby ten mecz wygrać, niestety. I to boli, zaboli, że naprawdę mieliśmy szansę na, na, na wygraną w tym meczu. dziewiętnaście strzałów biało-czerwonych na dwanaście strzałów Chile. Brawo panowie za walkę, za ten charakter. Za rok Mistrzostwa Europy w Polsce będą na Volta za rok, <laughs> więc będziemy gospodarami. Na ten turniej na pewno awansujemy. I tam, miejmy nadzieję, pokażemy klasę. I naprawdę pokażemy naprawdę dużą jakość. Chile miało niby więcej X P, oczekiwania bramki, ale my mieliśmy więcej strzałów i posiadania piłki. To się jednak nie popłaciło, o nie opłaciło, popłaciło nam tym, że awansujemy do fazy pucharowej. No nie. Chile awansuje z drugiego miejsca i oni zagrają z Arabią Saudyjską.
Szwecja zagra, wychodzi z pierwszego miejsca, oni zagrają z reprezentacją yy, Argentyny. Tak jest, oni zagrają z Argentyną. Chile zagra z Arabią Saudyjską. Będą na pewno ciekawe, ciekawe mecze, ale niestety nas tam nie będzie w tym meczu z Arabią Saudyjską. Gdybyśmy ten mecz wygrali, to i tak byśmy grali z Arabią Saudyjską w jednej ósmej finału, więc no nie gramy w tym meczu niestety. Polska dwa, Chile dwa. Ja oddaję głos do studia w Warszawie. Brawa chłopaki na pewno, no będzie, będą jakaś powitani miło, bo jednak zagrali najlepiej z tych wszystkich wielkich turniejów. Mimo wszystko najlepiej grali, najbardziej ofensywnie graliśmy, ale chyba najmniej, jeżeli chodzi o pod względem bramek też na tych mistrzostwach. Brawa chłopaki, brawa panowie, ale niestety odpadamy z Mistrzostw Świata. Ja się żegnam, do usłyszenia, cześć i życzę wam miłego popołudnia. Oddaję głos do studia w Warszawie.